Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Dziś pootwieramy sobie te skrzynki nieustraszonego, bo wykonałem cały evencik. Mm, oprócz tego no, uzbierało się dużo tego złota, dużo tych kamyków i jakichś run, więc mam nadzieję, że też poczynimy jakiś progres na postaci. Mm, pootwieramy sobie tutaj te wszystkie mieszki, no i zaczniemy ulepszać te kamienie. Pewnie głównie na początku podkryta, potem może coś jeszcze w damage poulepszamy. A teraz jeszcze szybciutka reklama sklepu, z którym podjąłem współpracę. Chciałbym Was zaprosić na stronę Savio, na której możecie kupić między innymi myszki, klawiatury, akcesoria i osprzęt komputerowy. Wachlarz wyboru jest ogromny, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jak widzicie, na stronie jest mnóstwo różnych kategorii, więc zachęcam Was, żebyście sami sobie wbili i zobaczyli, czy może jest coś dla Was. W opisie macie link do sklepu oraz ich Instagrama i Facebooka, no i polecam zobaczyć. Dobra, dzięki za obejrzenie reklamy. No i możecie wbić na stronę sklepu, a nuż coś Wam się spodoba. A jeśli nie, to zapraszam chociażby ich Instagrama, który będzie w opisie, no bo wiecie, jeśli zobaczą aktywność, to może dalej będą chcieli kontynuować współpracę, a mam fajne pomysły na przyszłość, jakichś giveawayów dla Was, więc to, to może być naprawdę fajna opcja, jeśli ta aktywność będzie. No i dobra, przejdźmy już do Drakensanga, bo dzisiaj myślę, że no sporo porobimy. Mamy dużo tego złota, dużo tego nafarmiłem, robiąc ten event. I zaczniemy od otwierania skrzynek. Jestem na bezlitosnym, ponieważ chciałbym wyfarmić ten klejnot otuchy, a on chyba właśnie stąd leci, z tego co pamiętam, więc dlatego nie będziemy na rozlewie otwierać. No dobra, i liczmy, że coś fajnego poleci. Pierwsza skrzynka. No mamy deluxa na tydzień, więc to jest na pewno najfajniejsze z tego wszystkiego. Dobra, lecimy druga skrzynka. Mm, co tutaj fajnego? Ej, tylko te fragmenty takie ciekawe. Może te kamyczki niektóre będą jakieś super fajne. O, tutaj ten ametyst chyba, o no. Ametyścik tutaj fajny poleciał. tysiąc dziewięćset punktów yy, życia. No i chyba tyle. No niby jeszcze ten do prędkości ruchu, to też jest fajne. Dobra, kolejna skrzynka. Mamy klejnot zasługi. Kurde, to jest chyba ten, co mam. No. A niech to. Kurde, ale szkoda. Nie wiem, czy jest szansa, że może, czy, że mogą oba wypaść. Ale szkoda. No ale mamy ten klejnocik, tylko niestety ja już go mam. I płaszcz niezwyciężonych. Okej. To podmienię sobie w sumie może, bo ja tutaj jakiś trzymam. Czasem go zakładam, żeby szybciej na wierzchowca wejść. No i ostatnia skrzynka.
Klejnot otuchy. Nie gadajcie, że to... Dobra, o, ten! Dobra, super! Mamy. Mamy, wypadł ten klejnocik, więc będziemy mieli tutaj ob-, oba, będziemy mieli oba z eventu Pokonaj Niezwyciężonego. No i fajnie, w sumie to chciałem. E, jakbym na rozlewie to otworzył, to te nagrody no byłyby lepsze. Tam deluxe chociażby nie byłby na tydzień, tylko na dwa. Ale myślę, że fajnie będzie mieć ten klejnot od otuchy. I zobaczcie, zostało mi jeszcze trzysta dwadzieścia kluczy, więc będę mógł dwie skrzynki na rozlewie krwi otworzyć. Więc może jak się poszczęści, to dropnie nam jeszcze deluxe na dodatkowe dwa tygodnie. No i otwieramy. Ale niestety w pierwszej nie ma deluxa. A podnieśmy wszystko na razie, potem będziemy to weryfikować, czy coś fajnego sypło. No i po kolei. Mamy to deluxe dwa tygodnie. Jak super. Trzy tygodnie deluxa. Kurczę, dobrze byłoby to wykorzystać jakoś mądrze. I zobaczmy teraz, co tutaj powypadało. O, jeszcze klejnot trujących kolców. Mm. Nie wiem, czy to jest dobre, ale fajnie. Fajnie, bo zawsze to jakiś klejnot, którego jeszcze nie miałem. Mamy tego deluxa, więc super sprawa. Wow, wykwintny rodolit, ale teraz będę popylał na tych nóżkach. Mm, no i z tego co widzę to tyle. Ale naprawdę fajnie, fajnie wyszło. Już tych kluczy nie mam, cztery zostały. No ale event Pokonaj Niezwyciężonego jak najbardziej na propsie. Te nagro-, te nagrody są super z niego. Szybciutki opening jeszcze tutaj jakichś kamyczków. One nie są jakieś, jakieś niesamowitej jakości. No i pokażę wam, ile mam teraz pyłu. Mm, I pyłu runicznego i błyszczącego. Tak to wygląda. No i zobaczycie, ile będzie, jak już przetopię te wszystkie kamyczki. No i przyspieszyłem znacznie proces przepalania tutaj tych wszystkich rzeczy, aż mi komp głośniej działa, e, jak to tutaj leci. Lecimy w takim razie póki co bardzo w ten, ten krytyk. Potem jak zostanie nam trochę pieniędzy, to zainwestujemy w co innego. Dostaliśmy jeszcze tutaj osiągnięcie. No i, no i poulepszaliśmy sobie te kamyczki, ale niestety, niestety błyszczący pył szybciutko leci i się cały skończył. Mm. No i mamy aktualnie siedemdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt osiem kryta. No więc tak to wygląda. Brakuje nam jeszcze troszkę, dosłownie do tych osiemdziesięciu procent. Mm, więcej pyłu, no i, i to się uda zrobić. Zostało mi jeszcze dwieście czterdzieści tysięcy złota, i, ale mało pyłu runicznego, więc nie wiem, czy będziemy w stanie sobie coś ulepszyć. Eee, załóżmy na przykład damage, że sobie runę weźmiemy, ona jest niebieska, więc już no, trzeba, dobrze byłoby ją ulepszyć. Wybaczcie, jakieś tutaj lagi nastały. I czy będzie mnie stać? Ale idealnie na styk.
Dobra, no to jeszcze przy okazji trochę damage'a wskoczy. Mm, oj. Dobra, wsadzimy sobie to z powrotem. Cyk. I tak się te statystyki prezentują aktualnie. I tak jeszcze z evenciku wypadło mi, wypadło mi kilka fajnych rzeczy. Między innymi ten rynsztunek, ten płaszcz bohatera. I to będę sobie musiał zaraz podmienić. O kurde, teraz co jest? Ja mam w tym rynsztunku kamyczki pod wartość zbroi. No to wiele tłumaczy. Dobra, będę musiał to szybko wymienić. Jeju, dobra, nie, nie patrzcie na to. No i poprzekładałem sobie tutaj wszystkie te bony. No i w tym rynsztunku na razie nie mam pyłu, żeby te ka- kamyczki jakkolwiek ulepszyć, więc no będę musiał jak najszybciej to zrobić. Tak się prezentują statystyki aktualnie. Teraz no jeszcze będę się starał e, farmić ten błyszczący pył pod te głównie właśnie kamyczki pod kryta, ale, ale myślę, że mm, osiemdziesiąt procent i już tego kryta sobie odpuścimy póki co i pójdziemy w damage, bo naprawdę jest tutaj dużo opcji ulepszenia go. Ja też na przykład mam bardzo słabe kamyczki, chociażby w tych mm, tutaj pierścionkach, no a tutaj dużo damage'u można wyciągnąć. Plus tych runek jeszcze nawet nie mam ulepszonych jakoś fajnie pod ten damage. No i w tym odcinku to by było na tyle. Było dużo takiego tutaj otwierania, ulepszania, craftowania też. No i możecie napisać, czy takie odcinki Wam się podobają. Zapraszam do wszystkich linków z opisu. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!